Kolejny rok z rzędu uczniowie szkół ponadgimnazjalnych otrzymują stypendia za dobre wyniki w nauce. Celem udzielania takiego wsparcia jest pomoc uczniom szczególnie uzdolnionym, znajdującym się w trudnej sytuacji materialnej. Wielu z nich ma spore sukcesy na swoim koncie.
Były to konkursy literackie na etapie regionalnym, także konkursy tematyczne, wiedzowe, a także osiągnięta średnia i wzorowe zachowanie.
Spośród trzydziestu trzech uczniów kilkoro z nich stypendium otrzymało po raz kolejny. Wiedzą już, jak efektywnie wydawać otrzymywane co miesiąc dwieście pięćdziesiąt złotych.
Ogólnie na pewno na pomocy naukowe, na różne zbiory zadań, jakieś tablice. Coś, co pomogło mi właśnie w dostaniu po raz drugi tego stypendium.
Przyznawane zdolnym uczniom fundusze mają niezwykłego patrona, noszą imię Jana Pawła drugiego. Wręczenie ich w tygodniu papieskim miało symboliczne znaczenie. Uczniowie zdają sobie sprawę, że to doskonałe uczczenie pamięci papieża Polaka.
Wydaje mi się, że jest to dużo bardziej y, odpowiednie niż budowanie pomników. Pomnik stoi i nic nowego nie wnosi właściwie, a stypendium buduje praktycznie społeczeństwo, no bo młodzież, przyszłość narodu, nie jeden raz Jan Paweł drugi o tym wspominał.
Uroczystość odbyła się w pierwszym L O, gdzie zorganizowano dzień otwarty.
Tym bardziej jest nam miło, że wręczamy te stypendia w tym roku w pierwszym L O, ponieważ akurat dobiegł końca remont. Jesteśmy z niego bardzo dumni, ponieważ szkoła zyskała zupełnie najlepsze warunki, jakie można stworzyć dla uczniów.
Na remont liceum przeznaczono dwa i pół miliona złotych. Szkoła otrzymała nowy wygląd. Były zawilgocone ściany, sypiące się poddasze i klatki schodowe w katastrofalnym stanie. Teraz jest nie tylko ładnie, ale także estetycznie i funkcjonalnie.